Gustawie Zielony!
O, ale to śmierdzi. O. Co tutaj robi telefon? <laughs> To jest dobre pytanie. Zobaczę, co jest w tym pudle. Mieszki złota, siła, życie, moc. Co to jest? W kosmicznej otchłani? A tu jakiś dodatek, ja mam dodatek do tej gry. O mój Boże! O, ile tu jest kart? Ile tu jest kart przygód? What? What? Co? Co się dzieje? To na 6 osób nie jest. Cały Bloodline mógłby z tych kart grać. W ogóle obrazki w tej edycji są cudne. Czas zrobić z tym porządek. Mamy, oj, mamy czar. Tutaj postacie. Dobry. Nie wiem, co mam zrobić z takimi kartami. Mam inny kolor. Czy oddzielnie powinienem te? Nie, są pomieszane. No dobra. Ciekawe, co to jest za kartka. Zobaczę, jak się dokopę tutaj na sam dół króliczej nory. Hej, udało się. Będę miał 3 różne stosy przygód. Ekstra. Tutaj mam talizman, nie wiem, co mam z nim zrobić. Moja obawa jest taka, że w tym stosie ekwipunku będzie talizman. Czemu to jest tyle postaci, ropuchy? <laughs> To się okra.
Nie, nie zabijaj go, nie! Czemu to robisz? Jesteś okrutny.
What?
Regulamin serwera. Punkt pierwszy. Obowiązuje całkowity zakaz
Karty czarów 106, podziemi 45, jaskinie 46, 60? Talizman ekwipunek 107. Czemu to jest mieszane? Alternatywne zakończenie 6 gdzie? Może się zgubiły gdzieś. To też jest możliwość. Jakby to jest pudło z 2007 roku, nie? Dużo rzeczy się wtedy działo. Gdzie ja mam mapy do tej gry? Wszystkie, gdzie ja mam mapy? Gdzie one się znajdują? Zobacz. To są mapy. O mój Boże! What? Co ja widzę? Co to jest? Uuu, co to jest takie ogromne? <laughs> Halo. To się dosłownie trzyma na taśmę klejącą. To jest taśma klejąca. To szaro to jest taśma klejąca. Okej, sam. Yo. Gumek nie mam. Mam to coś. Lepsze to niż nic. Mamy koszuleczki, jeł! I mam mentosel, to nie jest do czyszczenia. Jutro gumki recepturki kupię, to zrobię follow-up i będzie ten, będzie spoko. Okej, jakoś to się trzyma.
Gustawie Zielony!
Z tym jeszcze porządek zrobić. Ja nie mogę. Pięknie.
W tych woreczkach można by było kokainę schować. Office Products. Foil bag with ziploc. Folien button mit zip Verschluss. Torebka strunowa. Pięknie zorganizowane. Sortuj swoje karty Magia i Miecz z sponsorem dzisiejszego odcinka NordVPN. To się nie zamknie. Tego się nie da zamknąć, halo. <laughs> Czemu ja takie wieże z forsy nie mogę zrobić? Patrz, symulujemy, że samolot tutaj wleciał. Oj, wow. Wow. Przyszła dostawa. Prawda jest taka, że dostawa przyszła już tydzień temu, ale dopiero teraz mi się zachciało to dogrywać. To nie jest istotne. Istotne teraz jest to, jak ja postawię, jak ja sobie zorganizuję wszystko. Gumki! Okej. Nie, to nie jest realne. To nie jest realne. Gdzie tu jest sprawiedliwość? Po co ty... Po jakiego grzyba są te koszuleczki? Dobry. Zły. Podoba mi się to, że z tej perspektywy... Że z tej perspektywy widać brud na moim koszu na śmieci. To mi się bardzo podoba. Czy ja chcę to sortować? Fuck yes. Czemu ja to zrobiłem? Nie mam czasu na to! Wow. Teraz sobie ładnie posegregować. No, teraz się zmieści. Perfekt. Koleś perfekt. Ciekawostka time, ciekawostka. Te pudło to absolutnie nie jest oryginalne pudło. Ta gra, ta edycja, to jest druga edycja, to nie zostało stworzone w 2007 roku. Tutaj jest to. Tutaj już spoiler. Pudło od butów. Tutaj te części zostały sklejone taśmą, tego nie widać, ale to widać, okej, widać. To jest taśma oj, to jest taśma klejąca. To zostało sklejone w ten sposób, ponieważ się nie mieściły już rzeczy tutaj. W pudle oryginalnym. I oryginalne pudło się jeszcze rozpadało. Więc tata wziął stare <laughs> pudło od butów i je <laughs> skleił. Skleił ze sobą obrazek z oryginalnego pudła do Magii Miecza, okej? Nie wiem, co mam z tym zrobić. Jak mówiłem o tym kartelu i o tych narkotykach, to był żart, okej? Ja nie mam co z tym zrobić, nie mam co z tymi koszuleczkami zrobić. Co ja mogę sobie tutaj ten... Co ja sobie tutaj włożę? Wiem, co ja sobie tutaj włożę, o mój Boże! Zamówiłem z temu sobie kostki do D&D. I w tej torebeczce będę mógł sobie schować. W tych trzech torebeczkach.
To są koszuleczki, to się nazywa koszuleczki. Nie, zip bag. Torebeczka. To ja sobie szybko posprzątam pokój. Posprzątam pokój to oznacza wytrę podłogę. Kasztelon mi zaproponował zrobienie room tour. Ja się go zapytałem czemu, to mi odpowiedział, że po prostu jest ciekawe, jak wygląda mój pokój, więc <laughs> to dla ciebie, Kasztelon, będzie następny film, albo już w sumie mógł być już ten film.